Pokaż na mapie. Tu. O Boże. To jest kawał drogi stąd. O! To wybierzemy się tam następnym razem. Kopalnia żelaza. Falkret. Chociaż w sumie... Mm, nie to chciałem. Moglibyśmy... Przedmioty, przedmioty, umiejętności... Dziennik to będzie tutaj gdzieś? Różne. Hmm. Troszkę zapiski. Jak to ona mówiła, że z kim mam? Walka, magia, rzemiosło. Dobra. Muszę znaleźć kogoś od magii zniszczenia, tylko ja nie pamiętam, jak się nazywał. Hmm. Nie, to nie ty. Arkaneum. Hmm. W sumie zbadamy to miejsce i ogólnie rzecz biorąc, jak znajdziemy tą osobę, to wtedy zakończymy odcinek. Witam ciebie.
I nie waż się źle traktować tych... Leży tu kilka rzeczy, które nie nadawały się do mojej kolekcji.
Ech!
Możesz je przejrzeć.
O, spoko. Co za idiotyzm.
Pamiętaj, żeby umyć ręce, zanim czegoś dotkniesz, dobrze?
Jednak trzeba się posługiwać tym klawiaturą. Dobra.
Mhm.
Okej, czyli nic stąd. Na pewno nie ma tutaj żadnych zaklęć. Co tu? Skyrim. Um, na górę potrzeba klucza. Kwatera arcymaga, zresztą tam się nie wybieram. Um, um, które w dół, dobra. Um, komnata żywiołów. Czyli nie tu. Czyli... Hmm. Ciekawe. Czyli tam byliśmy. Komnata osiągnięć. Czyżby to było tutaj? Tolfdir, to chyba byłeś ty.
Dobrze wiedzieć, że w Skyrim żyją tak porządni ludzie.
Magii przemiany.
Dajesz starcowi.
Co masz na sprzedaż?
A więc pragniesz zgłębić wiedzę tajemną.
Mm, księgi. Ty będziesz miał nie te, co by mnie interesowało.
Do następnego razu.
Więc teraz wyruszasz szukać jakiegoś kostura? Nie widzę w tym żadnego sensu.
Mm.
Potrzebuję twojej pomocy z czymś bardzo osobistym.
Ty mnie nie interesujesz. Um, Zargo. Na pewno to nie był on.
W porządku.
Do następnego razu.
Udało ci się wytropić synod albo laskę Magnusa?
Pozwól, że coś ci poradzę.
To byłeś ty?
Chcesz pracować nad czymś, co nie jest oficjalne. Pomimo niezbyt restrykcyjnego charakteru Akademii, niektóre rzeczy są zabronione.
To kłamstwa. Od początku do końca. Nieważne, co ci powiedziała. Ale to nieprawda.
Dobra.
W porządku.
To jest masa questów, widzę, do odebrania, jakby nie było. Arniel Gane.
Zapewniam cię, pracuję nad bardzo istotnymi badaniami.
Tak, tak.
Udało ci się wytropić synod albo laskę Magnusa?
Pomóż mi. Ehm, gdzie mogę nauczyć się nowych zaklęć?
Cóż, to zależy, czego szukasz.
Dalej, dalej, dalej.
Faralda naucza zaklęć magii zniszczenia i oferuje trening w zakresie tej szkoły.
Faralda. Dobra. Skyrim. Kurczę, ale gdzie ją znajdę? Faralda. Entir. Um, Faralda. Czy tam Faralda? Nieważne. Um, ty jesteś Arniel Gane. Um, Entir. Ja tu już byłem chyba. <laughs> Drugi raz lecę, nie? Mm, dobra. Faralda, Faralda, Faralda. On, Onmund nie interesuje mnie. Um, Gizargo nie interesuje mnie. Tolfdir. Um, nie. Nie. Dobra, dalej. Wychodzimy stąd. Faralda. Hmm. Nie mam pojęcia nawet, która jest godzina. Hmm. Może odczekajmy troszkę. I zobaczymy. Dobra. Jest tu ktoś? Halo, Faralda. Gdzie ja mogę taką osobę znaleźć? Powinna być jakaś możliwość wyszukiwania um, wybranych osób. Komnata spokoju. Hmm. To tu jeszcze nie byłem. Ciekawe. Um,
Mawiają, że wiedza jest wynagrodzeniem samym w sobie.
może i mają rację, skąd ja mam wiedzieć? Skyrim.
Jakiś Sergius. Uuu. Można sobie wziąć. Magiczny katalizator. O. To mnie po części interesuje. Zdejmij zaklęcie. Aha, zaklęcie to już jest znane, tak? Dobrze zatem. Przedmiot orkowy łuk. Zaklęcie. Kondycji. Cel traci dwadzieścia siedem. Cel traci dwanaście punktów zdrowia. Um, a ile normalnie? Z, od porażenia. Aha, dobra. Orkowy łuk. Obrażenia. Klejnot duszy teraz. Aha, mm, tak. Dobra, stwórz. Stwórz, tak. dwadzieścia trzy. Uuu. Ostro poszliśmy w górę, widzę. Żelazne rękawice. Srebrny pierścień. Um, premia do magii. Stwórz, tak. O, akurat awans. Dobra. Pospolity, drobny, drobny, pospolity. Dobra. O, jeszcze tutaj coś jest. A skoro wszystko jest do... Jakiś alembik, coś. A skoro można wziąć, no to co? Awans. Magia. Mm, przywracanie może. Co tu mamy w przywracaniu? Przywracanie przyjmie. Aha, no tak, to byśmy musieli tak. Na razie nie chcę. Zaklinanie może. Nowe zaklęcia są o czterdzieści procent silniejsze. Co to? Albo nie. A. Cholera, dobra, trudno. W sumie to chciałem w łuki wpakować. O! Tutaj są, widzę bardzo... Słucham, jakiś problem? Ja mam napisane kradzież, więc nie kradnę. Tylko biorę. <laughs> Może to jest błąd w grze akurat? Nie wiem. Ale czemu mam nie skorzystać? To weźmiemy. To weźmiemy. A to już jest kradzież, tak? Dziwni jesteście, ale dobra.
Dobra, my szukamy... A, zobacz, to będę wiedział. Sru. Trzeba czekać. Poczekamy sobie do nocy w takim razie. Na przykład czternaście godzin. Tak. No, jeszcze tą chwilę musicie ze mną przetrwać. Dzień dwudziesty ósmy. W sumie nie tak źle. Teraz już śpicie wszyscy. Um, właśnie, a mam to teraz już w ulubionych, czy muszę to... Jest. Mm. Ty mnie możesz czegoś nauczyć?
Uważasz szkołę przywracania za wartą uwagi, prawda?
Oczywiście, że jest ważne.
Dobrze, dobrze. Nie, żeby ktoś mnie musiał utwierdzać w przekonaniu. Są po prostu tacy, nie wytykając palcami, którzy się z tym nie zgadzają.
Uuu.
Nie jest łatwo, kiedy twoi koledzy uważają twoje badania za bezwartościowe. Mhm.
Co? Jesteś.
Wydaje mi się, że Mirabelle dobrze się spisuje jako mistrzyni czarodziejów.
Co masz na sprzedaż?
Rozejrzyj się.
Z tą widzę już gadałem, ale nie, nie pamiętam kiedy. Aha. Lodowy kolec. Kolec lodu za dwadzieścia pięć punktów obrażeń od mrozu do zdrowia i kondycji. Odmrożenie, ognisty pocisk. Uuu. Płomienie, runa błyskawicy, to się kładzie na tym, runa ognia, runa błyskawicy, runa mrozu, runa mrozu mam. Um, weźmy sobie może lodowy kolec, pocisk. Mm, wielki klejnot duszy. Ło, drogi. Nie powiem. Pomniejszy. Strój. Ło. Drogi nie powiem. Ze stroju co ja mam ci mogę sprzedać. Zwiększa magię o dwa. Aha, no to sprzedaję. Mm, tutaj z tego. Masa rzeczy, ale nic ci nie sprzedam. Dobra.
Do następnego razu.
Też będzie kradzież też. Okej, no. Mm, strój. Stalowy hełm magii.
Mm, ametyst. Dobra. Księgi. Księga czarów. Lodowy kolec, ognisty pocisk.
Istnieje niewiele miejsc, gdzie można uprawiać mój zawód bez strachu przed prześladowaniami.
Da, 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 da. Fajnie. Czuję się taki dobry teraz. Wreszcie mam jakieś normalne zaklęcia. Hurra! Dobra. Ehm, jeszcze tylko szybki, szybkie zerknięcie na magię. Zniszczenie. O tak. A ciekawe, jakie mam przywracanie. Aha. Przemiana. Iluzja. Zniszczenie, przywołanie. Przywracanie, krzyki, moce. Aktywne efekty. Kamień maga. Dwemerska krew daje ci pięćdziesiąt procent odporności na ogień. Zwiększa magię. Nieźle tutaj widzę. Dobra, przywracanie. E, nie, zniszczenie, przepraszam. Mm, dajemy sobie to do ulubionych. Aha. A z ulubionych usuwamy tak. Tak, tego nie potrzebuję. Iskier nie będę używał. Kamiennego ciała też nie. Mm. Hmm. Odmrożenie, ognisty pocisk, płomienie. Dobra. Więc idziemy. Um, a niech to. <clears throat> Wybaczcie. Mm, lodowy kolec sobie weźmiemy na dwa. Nie. Na dwa sobie weźmiemy leczenie, na trzy kolec. Um, na cztery. Runa mrozu tutaj sześć. A na sześć może być ognisty pocisk.
Usługi zaklinania są jedną z niewielu rzeczy, dzięki której pozostajemy w kontakcie z pozostałymi.
Dobra. Na jakim to w ogóle jest poziomie? Ym, zniszczenie. Płomienie są na poziomie nowicjusz. Poziom uczeń, uczeń, nowicjusz, uczeń. Nice. Nice. Dobre połączenie.
A, do ognistej kuli jeszcze nam dużo brakuje, tak jak sobie teraz myślę. Dobra. Ehm, tak więc komentujcie, subskrybujcie, wtedy możecie być pewni, że nie przegapicie żadnego odcinka. Jeżeli wam się podobało... A czekajcie, zobaczymy sobie, jakie to jest skuteczne. Wiem, nie powinienem tego robić. Hello.
Na bogów, nie!
A niech to. Ha.
Nie dam ci rady.
Znaczy oni w ogóle mają tyle H P i siły, że to jest nieporozumienie, więc... Dobra. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, wtedy możecie być pewni, że nie przegapicie żadnego odcinka. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się nie podobało, dajcie łapkę w dół. Ale wolałbym tą łapkę w górę. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, cześć.